Więc spróbuję kupić grę, która nie wymaga usługi P S Plus Extra. Natomiast gdy ją dodam do koszyka, próbuję dodać do koszyka, Państwa sklep PlayStation Store wymusza na mnie wykupienie subskrypcji. Pierwszym takim przykładem, bo to nie, nie jest jedna gra z takim problemem, jest gra Bugsnax. Otwieram grę. Jest opcja zakupu bez wykupienia PlayStation Store. Klikam dodaj do koszyka i proszę bardzo, otwiera się wymuszenie subskrypcji, aby mógł w ogóle dodać do koszyka. Nie ma innej opcji. Jest automatycznie zaznaczona subskrypcja dwanaście miesięcy i bez zasubskrybowania nie mogę tej gry kupić, dodać do koszyka. Mogę jedynie wyjść z tego. Kolejnym przykładem jest gra The Ascent. Proszę tu. Jest zaznaczona zwykła opcja kupowania. Daję do koszyka. I znowu jest to samo. Wymuszenie zakupienia PlayStation, subskrypcji PlayStation Plus Extra. Jaki to ma sens, skoro ona jest zawarta w usłudze PlayStation Plus Extra, a ja nie jestem tą usługą zainteresowany? Możemy spróbować też kliknąć na chwilę i zamiast subskrybuj ponownie wrócić na opcję dodania do koszyka i zwykłego zakupu. I rezultat jest ten sam. Ponownie sklep P S PlayStation Store próbuje wymusić zasubskrybowanie PlayStation Plus Extra. Prosiłbym o rozwiązanie tego problemu nie tylko z tymi dwoma grami, ale generalnie na wszystkie jakie, bo jest pewnie ich więcej. Dziękuję.